Proszę.
Dzień dobry, to jest pan Wojtek.
Dzień dobry, tak, to pan Wojtek.
Nazywam się Jakub Kowalski.
Dzień dobry, panie Jakubie.
Kontaktuję się z panem.
Dzień dobry, witam.
Kontaktuję się z panem, bo widzę, że pan interesował się dodatkowym dochodem pasywnym.
Tak?
To jest poprawnie?
Tak, poprawnie.
Bardzo dobrze, panie. W takim razie chcę powiedzieć panu o dostępnych opcjach współpracy.
Pana, cieszę się. No. Dobra, to niech mi pan powie.
No, dla początku chcę zapytać u pana kilka pytań.
No. No to pan mówi, to ja odpowiem.
Najpierw to chcę zapytać, ile ma pan lat?
No, to ja mam 38.
38, tak?
38, no.
Super, super.
Dobrze?
Drugie pytanie, czy ma pan doświadczenia w tej branży, w branży zarabiania na aktywach różnego rodzaju?
No. Ci mam. No kurde, no panie, no ja zarabiam już od dawna, no mam doświadczenia. Dużo, dużo.
Pan zarabia. O, to bardzo dobrze, że pan ma doświadczenia w tej branży.
Mam doświadczenia, dużo, ja zarabiam dużo i doświadczenia są.
Panom będzie bardzo
No, co będzie?
pracować dobrze będzie z panem.
No to kurczę, no to super, super. Ja bym chciał właśnie.
Tak. Teraz opowiem panu o naszej firmie i o dostępnych opcjach współpracy.
Dobra. Dobra, super, super.
My posiadamy tutaj swoje platformy, która jest naprawdę przeczysta, uczciwa i korzystają z tej platformy ponad 40.
No. Jaka jest? Uczciwa, tak? To dobrze.
Uczciwa, uczciwa, panie.
No to kurczę, no to super, że uczciwa, bo powiem panu, ja z tymi oszustami z Ukrainy też gadałem, to oni są nieuczciwi śmierdziele.
I korzystają,
Już nie, chciał mnie jeden śmierdziel, taki śmierdzący oszust oszukać, ale się nie dałem.
oni tak, oni nieuczciwi, a nasze.
Powiem panu, że ja oszusta to ja rozpoznam w 2 sekundy.
No to tak, ale pan myśli, że ja oszust?
No i dobrze, to i dobrze. Nie, panie, to kurde, pan to widać, że jest porządny anal.
No to bardzo dobrze.
No i elegancko.
Korzystają
No. A panie,
naszej platformy ponad 40 tysięcy aktywnych użytkowników tylko na stronie Polski.
no, członków. No, a ile a jaka ta platforma jest? Jaki jest adres strony? To ja sobie włączę stronę, żebym wiedział, o czym mówimy, dobra?
Quanta Capital,
Jak? Quanta?
Quanta Capital, Quanta po angielsku,
Quanta Capital, no. No, Quanta Capital, no.
Quanta Capital kropka co.
Co?
Kropka co.
Ale co? Ale co jest po kropce?
Nie wie co. To jest strona, kropka co.
Ale co?
Strona internetowa.
A, CO. Da, a, no, o, jestem.
CO, tak.
To taki pan z laptopem. To to czy nie to?
To quantacapital.co.
No to jestem na tej stronie, jestem.
Poprawnie?
Taki pan z laptopem siedzi, tak? To to?
No tak, bardzo dobrze, że pan jest na tej stronie.
No i dobrze. A co to jest za firma? Skąd to pochodzi ta firma?
A ta firma jestem Polską i na tej firmie nasze użytkowniki zarabiają na inwestycjach w różnego rodzaju aktywy.
No. No ale to jest, co to jest za firma? To jest jakaś rosyjska, ukraińska?
I mamy... Nie, to jest Polska. No, pan wie, że...
No.
Pan myśli, że ja mam akcent jakiś.
No bo pan ma taki akcent trochę.
No tak, ja mam matkę z Bułgarii, dlatego ma taki akcent.
A matka skąd pochodzi?
Z Bułgarii.
No ale z jakiego miasta? Bo ja mam rodzinę w Bułgarii.
No to tak, poprawnie. I chcę powiedzieć panu...
No ale z jakiego... Panie, ale z jakiego miasta jest mama?
Tak. Jeszcze raz?
Jeszcze raz. Z jakiego miasta jest mama z Bułgarii?
Jeszcze raz, panie.
Jeszcze raz. Z jakiego miasta mama pochodzi?
Nie słyszę.
A, pan jest głuchy. Dobra, pan mówi o tej inwestycji. Pan jest jakiś chyba trochę głuchy. No, pan mówi o inwestycji.
Tak, mamy dwie opcje współpracy. Pierwsza opcja to bezpośrednia współpraca z ekspertem finansowym i miesięczny zysk.
No. Jeszcze raz. Ale jeszcze raz. Jaka jest pierwsza? Jeszcze raz.
Pierwsza to jest współpraca z ekspertem finansowym
No. No, a skąd taki ekspert?
i miesięczny zysk od 30% z tej współpracy.
No. Ale od 40 do ilu?
Od 30 może to być 50%.
A no to kurde. No to panie, no ale to panie, to od czy do? Bo przed chwilą pan powiedział, że od 40. Teraz od 30. To jeszcze raz.
Od 30%, no to może być 50%, ale będzie to zależeć od rynku finansowego.
Ale czyli nie. Ale to czyli od 30, panie, ale panie, czyli od 30, nie od 40, tylko 30, tak?
No
Pan, no.
pan źle usłyszał mnie.
No to pan źle powiedział mnie. No dobra, od 30%.
No tak, może być.
No, czyli, no, czyli te 30% to jest gwarantowane?
Może związek... Tak, to jest gwarantowane, że od 30%.
Kurde. No.
No to może być i 50.
A gdzie to jest, no? No może być i 100, i 300.
No to może być... Nie, no 100 to już nie może być 100.
A czemu nie może być? Może być 100. Przecież ja 100 zarobiłem teraz parę dni, przez parę dni 100%. To w miesiąc się nie zarobicie w dobrej firmie, panie.
No to jest tylko, jeżeli
No. No, pan mówi. No.
niebezpieczne transakcje robić.
A wy macie bezpieczne na 30 minimum, tak?
Tak, nasz ekspert finansowy wykonuje tylko najbezpieczniejsze i najbardziej dochodowe transakcje.
A panie, no. A pan, no. Kurde. A pan, panie, no. Czyli najbezpieczniejsze, a na minimum 30%.
No tak, tak.
No to kurde, no to super sprawa. A pan jest, no miesięcznie, no a ile?
Nie, miesięcznie, miesięcznie, nie za jedną transakcję, nie za jedną, miesięcznie.
No nie, panie, no miesięcznie, miesięcznie, miesiączka.
No tak.
No, a panie, a pan jest Polak czy Bułgar też? Bo pan tak gadasz po tym akcencie śmiesznym.
No ja żyję w Polsce 5 lat.
No. A pan jest Bułgar, nie? Czy Ukrain?
Bułgar jest, Bułgar jest.
Bułgar, dobra. A pan gdzie się w Bułgarii urodził? W jakim mieście?
Jeszcze raz?
Jeszcze raz. W jakim mieście się pan urodził w Bułgarii?
Warna, Warna.
Warna. A to ładne miasto. To jest nad morzem czy w górach?
Przed morzem.
Przez morzem, no dobrze, dobrze. A pan powie właśnie, bo pan jest Bułgar, nie?
No tak.
Powiem panu tak, bo mam krzyżówkę i jest prezydent Bułgarii na 5 liter.
O, no to bomb, to super.
No to pan mi poda, jak on się nazywa.
Panie, my rozmawiamy o współpracy.
Pane, no. No ale panie, ale pan jest Bułgar i pan nie wie, jak się nazywa prezydent Bułgarii?
A nie o mnie. No w naszej firmie trzeba rozmawiać z klientami o współpracy, a nie na coś osobiste.
No. No ale to panie, to ja się pytam, to jest... No ale panie, to jest element współpracy. Pan mi pomożesz, będziemy współpracować.
Element współpracy moje osobiste?
No współpraca w krzyżówce. Kurde.
Nie, to nie jest element współpracy.
Nie jest. No to nie, dobra, bo pan może nie wiedzieć, jak się nazywa prezydent kraju, przecież pan jest taki Bułgar przytrzymany trochę. Dobra, to pan mówi, w co my możemy zainwestować? No.
I tak. Pierwsza opcja współpracy to współpraca z ekspertem finansowym.
No. A druga?
No, 50, 30%, 50%, to panu powiem.
80, no.
I przy rejestracji nie musi pan samodzielnie myśleć o transakcjach.
Dobra.
Wystarczy krótką wiadomość do eksperta.
Kurde, super. Tylko ten anal za mnie myśli, tak?
Tak.
No.
Ekspert robi analiz rynku finansowego.
Analiz, no. Kurde, super sprawa.
Tak.
A druga opcja?
I wystarczy krótką wiadomość do eksperta i otrzyma pan informację o tym, która transakcja ma teraz sens.
No. Kurde, super, super. Powiem panie Bułgarze, że super. A pan jak miał na imię?
Jakob.
Jakub, tak?
Tak.
A na nazwisko?
Nazwisko?
No.
Kowalski.
A jakim cudem panu rodzice w Bułgarii dali na imię Jakub Kowalski?
Mam tata Polaka.
No, a tata Polak puknął mamę w Bułgarii, tak?
Tak.
Okej, czy pan jest Bułgar, okej, no to ciekawie, powiem panu ciekawie.
No dobrze, no dobrze.
Dobra, a ten drugi, no.
Jeśli drugie opcja współpracy.
A ten drugi sposób, no.
No.
Jeśli pan pracuje w pełnym wymiarze godzin i nie ma czasu na rozmowę z ekspertem finansowym,
Nie, ja w ogóle nie pracuję, panie. Ja jestem tym, ja nie pracuję. Ja jestem tym, rentierem, na rencie.
no to wtedy dla pana podchodzi współpraca z ekspertem.
No. No, ale ja chcę ten, no, a ten drugi?
Dlatego trzeba 10-15 minut dziennie, a drugi...
No. Nie, to ja nie mam czasu na takie głupoty. A drugi sposób?
No dobrze. Drugi sposób to jest współpraca z robotem.
O kurde, to fajnie brzmi. To pan mi opowie o tym robocie, to mi się jest fajne.
No tak.
To jest AI czy AI?
No tak. Tak, AI, tak.
AI. Kurde, to jest teraz, to chyba fajne to. To pan opowie o tym robocie, to jest fajne. I wy mi wyślecie robota do domu, czy jak to wygląda?
No tak. Nie, to jest algorytm program, który robi wszystko za pana.
No, czyli to jest algorytm, tak?
No tak. I tak więc proces przebiega automatycznie i bez większej uwagi.
Czy to... No.
I dzięki robotowi ma pan możliwość zyskać...
No ale to panie... No, ale to panie Kowalski. Panie Kowalski, ale to jest robot, czy to jest algorytm po prostu?
Jeszcze raz?
Jeszcze raz. Bo to, ale to będzie robot, czy to będzie algorytm?
Robot i algorytm.
No to pan...
No, robot to jest algorytm.
Nie no, to algorytm to nie jest robot, to jest algorytm po prostu.
To jest sztuczna inteligencja.
Okej, czyli algorytm, nie robot. No dobra, i on ile zarabia, ten algorytm?
Dzięki robotowi, dzięki temu algorytmu ma pan możliwość zyskać do 30% miesięcznie.
No. Algorytm, no. Ale do czy od? Czemu tak mało? Co ten algorytm z robotem są głupsi niż...
No dlatego, że ponieważ robot wykonuje tylko najbezpieczniejsze i najbardziej dochodowe transakcje.
No. No ale panie Kowalski, no ale to menadżeru Anal to samo robi u was w firmie.
I więc
To co wy macie robota algorytma głupszego niż Anala?
no to tak,
No.
ale ekspert robi transakcje, które mają pewny ryzyk.
No. Kurde, no to przed chwilą pan mówił, że ekspert robi tylko najbezpieczniejsze bez ryzyk.
No, najbezpieczniejszy, ale
No ale panie Kowalski, żebyś mnie pan na jakąś minę nie wpuścił.
pan
To nie jest jakieś oszustwo?
nie.
No to dobrze. A ta firma ile lat już istnieje, ten Quanta Capital? Ile to lat już istnieje?
Chcę powiedzieć panu, że ekspert finansowy robi najbezpieczniejsze transakcje, ale ekspert finansowy to jest człowiek, to nie jest algorytm program.
No, chcę. No. No. No wiem. No ale panie, to algorytm się nie myli, a człowiek się myli. To jak to? Kurde. A ten ekspert, to jest jeden ekspert czy kilku ekspertów?
I
No.
algorytm program robi bardzo krótkie transakcje.
No co to? No.
Bardzo krótkie transakcje, na których zarabia bardzo niedużo, ale tych transakcji będzie dużo.
Czemu? Dużo. No.
Tak.
A człowiek?
A człowiek będzie robić niedużo transakcji, ale z tych transakcji zarabia буде dużo.
Ale dużo. Dużych. Długich. Kurde, to może by się tego algorytma trochę naprawili, żeby lepszy był. Co pan na to? Może...
No nie wiem, to pytanie nie do mnie.
No. A do kogo?
Do eksperta finansowego.
No to pan przekaże Analowi, żeby może ten Anal się spotkał z tym algorytmem i może by oni się jakoś dogadali, żeby się tak połączyli siły.
Ekspert finansowy. Ekspert.
Co pan na to? I może by tak z minimum 80 zarabiali. A ile ten Anal pracuje godzin dziennie?
To pracuje?
No Anal, analityk.
Analityk.
No.
Analityk pracuje z 10 do 19.
No. A co się później dzieje z rynkiem? Kurde, jakiś oszust do mnie dzwoni właśnie. A co się z rynkiem później dzieje, panie Kowalski?
Później 19?
No.
To nie wiem, to eksperty...
No bo ekspert idzie do domu wtedy, nie?
No, ekspert...
No a co z rynkiem? Przecież ten rynek dalej pracuje.
No tak, ekspert idzie do domu.
No.
No, ekspert... Nie wiem, to nie do mnie pytania, to pan będzie rozmawiać z ekspertem.
No ale to pan... No ale to a kogo? Do Anala? No ale panie, no bo ten rynek finansowy działa. Co jak to wszystko zacznie spadać, a ekspert będzie w domu spał? To kto to pilnuje moich pieniądzów?
No eksperty, no pewne, że eksperty jakoś te działa robię tak, żeby było...
No ale panie Kowalski, no ale ten ekspert idzie o 19 do domu i ma wszystko już w dupie, tak? Czy jak to działa?
No to tak.
No to panie Kowalski, to ja wpłacę pieniądze, ekspert będzie miał to w dupie i pójdzie do domu spać?
No pewnie... No to
A co jak wtedy będzie, nie wiem, erekcja na rynku?
No nie, pewne, że eksperty robią tak, że jeżeli oni pójdą do domu, to pieniądze naszych użytkowników nie będzie w ryzyku.
No. No. No, to co się dzieje? No. Ale jak nie będzie w rysku? No panie, a jak będzie ryzyko na rynku, albo będzie erekcja, albo jakaś, nie wiem, rakieta wpadnie na Ukrainie, będzie kabum, wybuch i to pójdzie erekcja w dół? To co my wtedy zrobimy?
No, może być, że eksperty zakrywują,
Albo, no. Co zrobią? Skremują eksperta? No.
może być, że ekspert zamknie wszystkie ugody,
No ale jakie, panie, co on zamknie ugody?
czy wszystkie transakcje do 19.
No, no ale jak to zamknie? No to nie będą zarabiały. No. No ale jak może zamykać transakcję, panie? To jest, wy macie jakiegoś eksperta dziwnego. Co to jest za ekspert? To jest jakiś normalny człowiek, czy jakiś debil?
<laughs> Nie, mamy ekspertów, który ma doświadczenie minimum 10 lat.
Tu są 8 lat, minimum 10. Kurde, no to dużo, no ale to wie pan co, to wy nie macie, nie możecie trzech ekspertów zatrudnić, żeby przez całą dobę pracowali, tylko macie jednego? A co jak go na przykład, no, panie, a co jak na przykład ten, no, panie, a jak, panie, ale panie Kowalski, jest pytanie teraz.
Nie wiem, jeżeli pan...
A co na przykład jak, nie wiem, przyleci rosyjska rakieta i zabiłaby eksperta?
O, to będzie bardzo źle.
No. No będzie źle, no ale co się wtedy stanie z pieniędzmi i z inwestycjami?
No, wtedy pieniądze pana będzie no, z panem będzie, no wtedy z panem będę współpracować inny ekspert.
No. Argołyt przejmie, czy co? No.
Jeżeli na pana eksperta
No ale wy macie tylko jednego. No ale wy macie jednego eksperta tylko, to skąd znajdziecie drugiego?
nie tylko jednego, u nas bardzo długo ekspertów jest.
Macie dwóch?
Bardzo dużo ekspertów jest.
Okej, czyli długo ekspertów macie, tak? No i oni wszyscy idą o 19 do pracy?
Mamy dużo, dużo, dużo.
No. No dobra, a ten robot?
Mamy bardzo dużo ekspertów.
A ten robot to pracuje całą dobę, czy on też idzie spać albo do domu?
Ten robot pracuje 24/7.
No, a w sobotę?
Sobotę також.
A w niedzielę, czy w niedzielę odpoczywa?
Nie, w niedzielę robot nikt nie odpoczywa.
No wiem, ale to wie pan co z tym... Jezu, co to? Jezu! Jezu, co to jest? Jezu, jakiś głos. Myślałem, że tam rakieta do pana leci. A pan dzwoni teraz z Ukrainy do mnie, czy z Bułgarii?
Nie, w Polsce.
A z Polski pan dzwoni, a z którego miasta?
W Warszawie.
A to pan z Warszawy, elegancko. A pod jakim adresem macie biuro w Warszawie?
Zaraz powiem.
No. A to pan nie wie? Kurde, powiem panu, pan jest dziwny analityk.
Ulica Korska 11.
Jaka?
Korska 11.
Korska 11, tak?
Tak, tak.
Daleko to jest od Pałacu Kultury?
Nie wiem, gdzie Pałac Kultury.
A pan ile mieszka w Warszawie?
Ja nie dużo czasu mieszkam w Warszawie.
No ale dzień, miesiąc, rok, 5 lat?
Miesiąc.
Miesiąc. I pan nie wie, gdzie jest Pałac Kultury w Warszawie?
Nie.
Kurde. A pan w Warszawie gdzie mieszka? Na którym osiedlu? Panie Kowalski. No w której dzielnicy pan mieszka w Warszawie?
Pana to nie musi ciekawić, gdzie ja mieszkam.
Dobra, dobra. Panie Kowalski, to pan powie w takim razie, czyli tak, jakby jakaś rosyjska rakieta zabiła analityka, to mamy nowego jeszcze dostanę, nie?
No tak, pan będzie miał nowego analityka.
Dobra. Dobra, a ten robot całą dobę pracuje, nie?
Tak, robota.
Ja bym wolał z tym robotem, powiem panu, bo ten analityk jakiś taki podejrzany dla mnie jest trochę. On jakiś taki widać, że taki leser i niepoważny. A pan powie, w co my możemy zainwestować w takim razie?
No to dobrze.
To ja bym chciał.
No, w takim razie Minimalna kwota dla początku to jest 1000 zł.
Ale panie Kowalski, mnie interesują dużo większe kwoty.
Tak?
To minimalna to jest, wie pan, dla jakiegoś ukraińskiego inwestora, a nie dla mnie, bo ja jestem poważny inwestor. Natomiast panie Kowalski,
No to dobrze, no to dobrze. Ile pan może zainwestować dla początku?
no jeszcze nie wiem, no między 100 tysięcy a 3 miliony, ale to jest jeszcze do przeanalizowania. Natomiast panie Kowalski, pytanie...
Nie, no 100 tysięcy to nikt nie inwestuje dla początku.
Czemu? Panie Kowalski, przecież to jest mała kwota. Pan jest głupi czy co? Coś się pan tak podniecił 100 tysiącami. Co to jest za... 100 tysięcy to jest parę metrów...
No
Panie Kowalski, ale panie Kowalski, 100 tysięcy to jest 5 metrów mieszkania u was w Warszawie. To coś pan głupi? To jest żadna inwestycja. Panie Kowalski, pan powie, w co my możemy zainwestować w tej firmie?
pan trzymał te 100 tysięcy pieniędzy w rękach.
No nie trzymam, na koncie mam. Pan jest głupi czy co? Po co miałbym w rękach trzymać?
No nie myślę, że pan na serioźnie rozmawia ze mną.
Oj, panie Kowalski, pan jest jakiś dziwny. A dlaczego?
To jest nieseriozna rozmowa.
Co jest, panie Kowalski? Mówże pan bardziej po polsku. Co nie jest?
To nieseriozna rozmowa.
Panie Kowalski, w co my możemy zainwestować? Pan powie.
To niepoważna rozmowa.
A czemu nie, panie Kowalski, ja na domu maklerskim wczoraj milion miałem.
Dobrze. No pan wie 100 tysięcy, 3 miliony, no to niepoważna rozmowa.
No. No czemu niepoważne? Co pan zwolisz?
Nie wiem, że to jest prawda.
Panie Kowalski, no ale to pan się...
Myślę, że to jest nieprawda.
No to pan się źle myślisz, panie. Pan w ogóle widać, że z myśleniem masz problem. Panie Kowalski, pan powie, w co my możemy zainwestować, to ja powiem, ile zainwestujemy, dobra? I byśmy zrobili może jakiś przelew albo coś.
No dobra, pan. No to dobrze, teraz ja sprzedam telefon do innego menedżera i nie może.
No. Dobra, niech mi da pan właśnie jakiegoś takiego mądrzejszego, dobra? To niech mnie pan przełączy do tego analityka może, dobra? Panie Kowalski, jesteś pan tam? Halo?
Jeszcze raz?
Jeszcze raz. Niech mnie pan połączy z jakimś mądrzejszym. Albo niech pan mi Anela połączy, da mi Anela już, dobra?
Dobrze, dobrze.
Dobra, no to przełącz mnie pan, dobra? To my zainwestujemy, ja panu odpalę, nie wiem, 1000 zł na przykład za to, że pan mnie tak wprowadził w ten rynek, dobra?
Dobra, dobra.
To pan poda numer telefonu, to ja panu blika zrobię.
Dobra, dobra.
No to pan dyktuje.
A nie, jeszcze raz, co pan chciał? Numer telefonu?
Jeszcze raz. No numer telefonu do pana prywatny.
Nie, to pan nie będzie wysłać pieniądze mnie na numer telefonu, do mnie na numer telefonu.
Czemu? To ja...
Pan będzie wysłać pieniądze do pana konto osobiste.
No. Ale to ja panu zrobię blika prywatnego za to, że mi pan tak ładnie nakreślił tą firmę.
Nie, to nie trzeba, nie potrzebne.
Ale to ja, wie pan, ja taki mój gest dla pana. Za to, że pan jest taki dobry call manager, ja to chcę pana docenić, no.
Bo teraz, no dobrze, teraz ja sprzedam telefon do menedżera, który sprowadzi pana do początkowej.
Dobra, to niech mnie pan sprzeda, no. Platformę.
Dobrze?
No. Dobra, to niech mnie pan sprzeda, dobra? Do tego call managera. Ja czekam, panie Kowalski, na przełączenie z call managerem. Panie Kowalski, jesteś pan tam jeszcze, czy nie? Rozłączył się pan Kowalski.